Panie skarbnik, ja bardzo bym prosił o załącznik numer dwanaście, a właściwie o same wyjaśnienie, gdzie, gdzie, gdzie na samym końcu powiedzmy tej tabelki pisze nam: w planie dochodów własnych jednostek budżetowych wydatków nimi finansowanych na dwa tysiące dziesiąty rok dokonuje się następujących zmian i tak dalej, i tak dalej. I na, następnie, opracowując na rok dwa tysiące dziesiąty plan finansowy rachunku dochodów własnych dla realizacji przedsięwzięcia pod nazwą Kopiec Pamięci i Pojednania. Założono stan środków pieniężnych na początku roku w wysokości tysiąca złotych. W listopadzie i grudniu dwa tysiące dziewiątego roku zaplanowano, planowano zawrzeć umowy na realizację zadań promocyjnych, jednakże planowane wydatki nie zostały zrealizowane, gdyż dla wykonawców krótki termin wykonania usługi okazał się niewykonalny. W związku z powyższym niewykorzystane środki finansowe pozostały na rachunku bankowym. Stan środków pieniężnych na rachunku bankowym na dzień pierwszego stycznia wyniósł dwadzieścia dwa tysiące trzysta trzydzieści osiem przecinek trzydzieści jeden. Głównie chodzi mi o sprawę wyjaśnienia Kopca Pamięci i, i, i Pojednania.
Szanowni Państwo, ponieważ sprawozdania za rok dwa tysiące dziewiąty zostały już wszystkie przedłożone, bo wszystkie salda zostały już wyliczone i stany ostateczne zostały ustalone i przyjęte, my pro, przedstawiając Państwu projekt budżetu na kolejny, kolejny rok budżetowy, czyli w, list, w listopadzie roku poprzedzającego, jesteśmy w stanie tylko szacunkowo założyć, jaki będzie plan środków z bilansu zamknięcia roku poprzedniego do ujęcia wykorzystania w roku następnym. I rzeczywiście w listopadzie roku dwa tysiące dziewiątego, przedstawiając projekt budżetu na rok dwa tysiące dziesiąty, planując, przewidując oczywiście, jakie jeszcze ewentualne mogą być wpływy na rachunku dochodów własnych i również pod te wpływy, jakie będą mogły być zadania realizowane, przyjęliśmy, szacowaliśmy, że taka, ta kwota tych środków, które byłyby uzyskane, niewykorzystane, będzie wynosiła tysiąc złotych. Jak się okazało, po zamknięciu roku była to kwota stosunkowo wyższa. Też na to wpłynęły dochody, które były realizowane, bo jak Państwo wiecie, są to dochody, wpływy z tytułu darowizn, z tytułu różnych ofiar, składek, są to odsetki bankowe. Trudno przewidzieć i też założyć, kto ewentualnie i jakie wpłaty na rzecz miasta tytułem darowizny dokona w danym okresie. To jest mm, trudne do przewidzenia. Tacy darczyńcy zwykle wcześniej tego nie zapowiadają. Jeżeli po prostu wpłata przychodzi, to ona jest i jest ujmowana. dwadzieścia dwa tysiące trzysta trzydzieści osiem złotych trzydzieści jeden groszy, taki był stan, bilans zamknięcia, stan końcowy środków na rachunku dochodów własnych. I taki stan, czyli wyższy w stosunku do założonego, przyjęliśmy i do budżetu roku dwa tysiące dziesiątego musimy doprowadzić do zgodności, bo bilans zamknięcia musi być równy bilansowi otwarcia. Jest, potwierdzają to sprawozdania R B trzydzieści cztery. W związku z tym takiej aktualizacji dokonujemy. Jakie były to przedsięwzięcia dokładnie, które Wydział planował y, zrobić, a nie udało mu się jeszcze w roku dwa tysiące dziewiątym, może pan naczelnik Wydziału Promocji przedstawić, jeżeli państwo sobie tego życzą.
Proszę bardzo, czy ktoś z Państwa radnych? Pan radny Jacek Grosser.
To znaczy, panie skarbnik, konkretnie chodzi mi o wyjaśnienie odnośnie Kopca Pamięci i Pojednania. Czy te pieniądze, o których powiedzmy dzisiaj decydujemy, są związane z Kopcem Pamięci i Pojednania? Jaki to ma wpływ? To mnie interesuje. Dziękuję.
Tak, jest to wyodrębniony rachunek dochodów własnych i to są pieniądze z Kopcia, z Kopca Pamięci Pojednania. My je wprowadzamy jako stan środków pieniężnych na początek roku. My y, nie decydujemy na razie o ich, y, o przeznaczeniu, o ich wydawaniu. Uaktualniamy stan y, tylko y, na rachunku bankowym, bo taki rzeczywiście był. Nie był tysiąc złotych, tylko dwadzieścia dwa tysiące. Nie przeznaczamy o realizację tych środków. To po pierwsze. Jeżeli jeszcze ja mogłabym powiedzieć, w sprawozdaniu z wykonania budżetu roku dwa tysiące dziewiątego, którym się dzisiaj zajmowaliśmy, tam dokładnie jest załącznik, który mówi o uzyskanych dochodach na tym rachunku i z jakiego one były tytułu, jak to się stało, że zostało dwadzieścia dwa tysiące trzysta trzydzieści osiem złotych trzydzieści jeden groszy, bo, ponieważ Darow-, otrzymaliśmy darowizn pięćdziesiąt trzy tysiące sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych dwadzieścia trzy grosze, również z dopisania środków z tytułu odsetek na rachunku bankowym. Był bank tutaj takie odsetki nam naliczył i dopis-, dopisał pięćset trzydzieści cztery złote trzydzieści siedem groszy i wpływy z różnych dochodów trzynaście tysięcy dwieście dziewięćdziesiąt dwa złote. W sumie tych wpływów było sześćdziesiąt siedem tysięcy dwadzieścia pięć złotych sześćdziesiąt groszy. Z kolei ze stanem początkowym, jaki był na pierwszego stycznia roku dwa tysiące dziewiątego, a było to czterdzieści dziewięć tysięcy trzysta czternaście złotych dziewięćdziesiąt sześć groszy, w sumie w roku dwa tysiące dziewiątym dysponowaliśmy stu szesnastoma tysiącami trzystu czterdziestoma złotymi pięćdziesiąt sześć groszy, a wydaliśmy dziewięćdziesiąt cztery tysiące dwa złote dwadzieścia pięć groszy. I różnica pomiędzy tymi dochodami sto szesnaście trzysta czterdzieści pięćdziesiąt sześć, a tym, co wydaliśmy z kopca, to jest dwadzieścia dwa tysiące trzysta trzydzieści osiem złotych trzydzieści jeden groszy i tyle znajdowało się na rachunku bankowym kopca na koniec roku. Nie wiem, co jeszcze ewentualnie tutaj mogłabym y, powiedzieć, żeby to jeszcze jakoś potwierdzić. O, wpływy nie są terminowe, nie są regularne. Te wpływy założone z darowizn, no, są obarczone dużym stopniem no, niepewności co do realizacji, a z drugiej strony y, są bardzo trudno y, przewidywalne. Te wpływy były, y, pochodziły i od darczyńców krajowych, jak również przypominam sobie, że też były da-, Byli też darczyńcy i były to wpływy z zagranicy. Dokładnej listy ich nie mam, zresztą no są to dane osobowe, natomiast jakieś zestawienie, gdyby Państwo sobie życzyli szczegółowsze, też możemy przedstawić.
Proszę bardzo, pan radny Jacek Grosser.
Panie skarbnik, ja tylko jedno pytanie mam. To jest osobny rachunek, prawda? Na Kopiec Pamięci i Pojednania. To jest osobny rachunek, prawda?
To jest osobny rachunek, właścicielem tego rachunku jest Urząd Miasta i do końca tego roku ten rachunek będzie musiał być zlikwidowany.
Dziękuję bardzo.
Rachunków dochodów własnych już nie będzie można prowadzić za wyjątkiem placówek oświatowych. Środki niewykorzystane w tym roku przejdą na rachunek budżetu miasta, na ogólny rachunek budżetu miasta.
Proszę bardzo, pan przewodniczący Krzysztof Kuczek.
Kontynuując wątek, który rozpoczęliśmy, ja mam takie pytanie, ponieważ nasuwają się pewne rozbieżności z informacji, które otrzymuje Rada pół roku temu czy rok w stosunku do tego, co otrzymujemy dzisiaj. Tak się akurat złożyło, że wczoraj na Komisji Budżetu tak jakoś nam to uzasadnienie umknęło i dopiero jak się wgłębiliśmy głębiej, tak popatrzyliśmy dokładnie, gdzie ta kwota dwudziestu dwóch tysięcy trzystu złotych idzie. Nasunęło mi się proste pytanie, czy zadaniem własnym miasta jest tworzenie rachunków, utrzymywanie rachunków, powiedzmy, i kwot na nich na Kopiec Pamięci i Pojednania? Bo z tego, co pamiętam, a pamięć mam nadzieję, mam nadzieję dobrą, otrzymałem odpowiedź na jedno z moich pytań dotyczących kopca taką, że kopiec będzie budowała fundacja, fundacja zajmie się środkami finansowymi, miasto może przekazać ewentualnie teren i tu się pojawiły kolejne pytania, takie jak, czy jest plan zagospodarowania przestrzennego? Wiemy, że nie ma, ale pan prezydent już dał warunki zabudowy i zagospodarowania terenu pod ten, pod ten obiekt. Czy jest założona fundacja? Na obecną chwilę wiemy, że nie ma i do tej pory nie mamy informacji, ile ten grunt miejski, te kilkadziesiąt arów, czy tam nawet i pół hektara, nie, nie wiem, nie wiem jaki obszar nawet tam jest, będzie, na jakich zasadach przekazania tej fundacji. Tu się okazuje, że mamy zgromadzić dwadzieścia trzy tysiące łącznie na działania promocyjne. Więc moje pytanie jest takie, czy miasto nie ma innych zadań, które powinno robić, czy zacznie zajmować się promocją kopca, które nawet nie jest jego zadaniem inwestycyjnym?
Ja chciałam odpowiedzieć.
Dziękuję.
Te środki to nie są środki, które my zgromadzimy i będziemy wydać na, na promocję, które to są środki, które już są, wpłynęły i czy są, wpłynęły i one nie można Państwu przedstawiać, czy nie ujawniać, że takie środki na tym rachunku się znajdują, bo one w takiej wysokości się na tym rachunku właśnie znajdują i to, że możemy tych zmian nie do, wiem, że Państwo byście uznali, tych zmian nie, nie dokonujemy i nie ujawniamy tych zmian w budżecie, no to to będzie nieprawidłowość. No te środki są i, i nie mogą zostać